Siemanko, szanowanko, z tej strony Adamix. Dzisiaj witam was w nowej gierce w Among Us. No i dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, czy jestem dobrym impostorem. Jakby co, gramy trzech impostorów. Teraz czekamy. O. No nie jestem akurat impostorem. Niestety. Robimy taski. Do admina. Pyk, pyk. Tam nam pokazuje strzałkę. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi w tej grze, to są sobie... No jest załoga statku i jest jeden zły, albo no można wybrać trzech. I trzeba wyrzucić tego złego, bo on zabija innych, no załogę. Nie wiem, jak wam to inaczej powiedzieć. Ja wychodzę. Ciekawe, jak zareagują. Kolejnym odcinkiem z Among Us będzie, żeby porozumiewać się tylko tym nową aktualizacją. Niech startują. Uwaga, no please. No czemu jest jeden impostor? To ja to muszę zmienić to.
Dobra, dołączam tu. Nie, to chyba nie Polacy. Ale jakoś się dogadamy. To jest agent. To Polak. Pat. Listonosz Pat. No, odcinek będzie trwał, aż będę impostorem. Jak na razie nie jestem ciągle. Admin. O nie. Idę tam. To czarny. Na 100% czarny. Tutaj my. I obserwuję czarnego. O. Gdzie jeszcze iść? Czarny nie był jednak. No. Teraz zobaczymy, czy jestem dobrym impostorem. Ale tu ludzi.
Co to jest za język, nie? Dobra, ja daję skipa. Dali. Dobra, 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Wyrzucają kolegę. No niech mi się naładuje ten kill. Dobra. O nie! Ja cię, a ten... No. Nie można, no tak. No, dwa razy z rzędu. Po co on to wcisnął? Dobra, po angielsku.
No to go wyrzucamy. Nara. Je. Co? To jest mój skin ulubiony. Ja idę do Polaków. Wilczyk. Siema. Nagrywam odcinek z Among Us. Po tej rundzie kończymy chyba. Teraz próbuję wygrać. Ja. On już ma przypał. Jak mnie zabił przy wszystkich, nie? Ciekawe, kogo wyrzucę. Kubę. Jego. Przecież to Paco. No dobra, to by było już na tyle dzisiejszego odcinka. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć.